Tak wygląda po przetarciu i po usunięciu osadów lustro soczewki. I tutaj na górze nad żarówką widać takie fioletowe, niebieskie, szare przebarwienie i, i w tym miejscu no, to nie odbija światła. To jest taka plama, która tworzy na środku, na środku drogi ciemną plamę, a boki są wtedy doświetlone. Takie lustro e, nadaje się do regeneracji. Tutaj, e, tutaj mamy już lampę rozebraną i to, o czym wspominałem, od wewnątrz będzie widać jeszcze bardziej tutaj te wszystkie pęknięcia. To wszystko wymaga pospawania, uszczelnienia i wzmocnienia tej obudowy. Tam, gdzie przebija światło, to jest pęknięcie. Także naprawdę spory fragment odbudowy tutaj jest zniszczony i nieszczelny.